Nie ma, dzisiaj zaczynam z taksówki, bo wyszedłem z hotelu, doszedłem do centrum, się okazało, że zapomniałem paszportu i musiałem się cofnąć. Nie chce się mi już, <laughs> nie chce mi się już znowu iść, bo jest strasznie gorąco. A muszę mieć paszport, bo będę dzisiaj odbierał swój, e, swoją kartę, nie? Która niby ma przyjść, co utkwiła w bankomacie. I jadę, a bluzę muszę nosić, bo mam w niej kieszeń zapinaną. I tam trzymam resztę kart, no i ważne rzeczy, ponieważ dzisiaj e, wymeldowałem się, bo w nocy będę zmieniał miasto. I tak to jest.
¿Ah?
S T, S T S kamera.
Cámara, cámara.
Sí.
Ya.
No ale <laughs> soy Polaco.
Soy boliviano. Yo soy boliviano, es mi amigo.
<laughs> Kurde, takiego ziomala spotkałem w taksówce teraz, słuchajcie.
Ya.
Myślał, że jestem z Niemiec, z Alemanii tak zwanej, nie? Bardzo w porządku człowiek, naprawdę. Miło się tutaj z ludźmi rozmawia. W ostatnim filmie już wam mówiłem, że naprawdę sympatyczni i pomocni są tu ludzie i na każdym kroku takich spotykam. I w innych e, krajach, e, których tu byłem, nie miałem tyle, tyle konfrontacji z, z osobami lokalnymi, które często same nawiązują kontakty. Gracias, amigo.
Bien. Bonito.
<laughs> Pojechał Mariusz dalej e, pracować. Ja jestem przy placu dwudziestego czwartego września. Pierwsze co zrobię, to sprawdzę, czy, czy mogę odebrać swoją... Mariusz!
Jasiu.
<laughs> Nara.
Ciao.
Gracias. <laughs> Mario to Mariusz inaczej u nas, także ja tak do niego mówiłem, Mariusz. Prawie dwadzieścia osiem stopni. Daję te ciepło do wiwatu. Ale na szczęście jest mega park, w którym jest dużo cienia i można tutaj fajnie sobie odpocząć. Oczywiście karty nie ma. No jeszcze są dwie, dwie godziny. Gość powiedział, że może dzisiaj przed zamknięciem, trzy godziny. Powiedział, że może dzisiaj przed zamknięciem, ale najprawdopodobniej jutro. Nie mam czasu, żeby tyle czekać. Mam dwie karty inne i, i po prostu jak nie przyjdzie dzisiaj o czwartej, to lecę, lecę dalej. Kupiłem sobie bilet, jadę dzisiaj do La Paz. Słuchajcie, chcieli mnie przerobić.
Ziomeczek mnie chciał tutaj przerobić, ale się okazał później dobrym ziomeczkiem. I kupiłem sobie bilecik do La Paz. Chciał sto trzydzieści, później stówkę, a na bilecie było dziewięćdziesiąt. Jest jeszcze ziomalka, która tutaj pomagała przerabiać bazunię, także <laughs> wszyscy się zebrali. Ekipa przerabiaczy. Pamiętajcie, nie dajcie się przerobić, aczkolwiek bardzo, bardzo to zabawne było e, i fajne. Także ja mu później powiedziałem, ej kolego, ale tu na bilecie jest dziewięćdziesiąt. A on powiedział, nie, no to e, dyszka to jest e, dla mnie, tak wiesz, nie? A powiedziałem, spoko, kurczę, jest, jesteś spoko gość, to weź sobie tą dyszkę. Mówiłem wczoraj, że pojadę do Cochabamby, ale okazało się, że w Cochabambie nie ma zbyt dużo ciekawych rzeczy. Gdybym tam pojechał i spędziłbym jeden dzień, przenocowałbym, to musiałbym jeszcze spędzić dodatkowy dzień, bo znowu do La Paz trzeba jechać w nocy albo w dzień i straciłbym dwa dni. Tu nie chodzi o to, że na przykład ja się śpieszę, tylko chodzi o to, że jak teraz straciłem dzień, teraz będę tracił dni, tak troszeczkę nie myśląc, to stracę możliwość dotarcia do Urugwaju jeszcze niedługo, a chciałbym jeszcze postarać się tam e, no pojechać, także lecimy tak jak lecimy. U mnie spontan to jest grany cały czas. O, nie ma tak, że ja planuję i później to wykonuję. U mnie jest cały czas spontanicznie, tak jak na filmach często jest. Ja po prostu idę, coś zauważam, coś robię i to jest właśnie tak jeden prawie do jeden, jak to wygląda. Zabrałem plecak. Teraz szybko jeszcze do banku. Z banku od razu na terminal. Została mi godzina dziesięć minut. Fajnie było w Santa Cruz, Boliwia. <laughs> Naprawdę mega mi się zaczęła podobać. Ludzie są naprawdę e, mili, wspaniali. Wiadomo, że czasami chcą was przerobić, ale to nie jest takie chamskie przerobienie. Oni sobie tam prowizję próbują czasami dopisać. Ale jak uważacie, to nic się nie stanie. I pyk, jeszcze przed odjazdem muszę kupić słuchawki jakieś takie, żeby po prostu były na drogę, bo osiemnaście godzin plus poprawka pewnie z dwadzieścia. Będziemy jechać. Przyjechał autobus, pakujemy się, a ja muszę wam powiedzieć, że powoli już mam dosyć tych autobusów. dwadzieścia, osiemnaście, dwadzieścia cztery godzin. To już po prostu trochę za dużo dla mnie. <laughs> Chciałbym jeździć po trzy godziny tylko. Mój dobytek tutaj, nowy dobytek życia spakowany. Łup, cyk i nie ma. Jedziemy.
Co jest bardzo fajne w Boliwii, to to, że autobusy zatrzymują się na obiady i możecie zjeść w Argentynie, w Argentynie, w Chile, w Peru, Ekwadorze i chyba nawet w Kolumbii. W Kolumbii może było trochę, ale wcześniej nie było tak. Dawno, dawno się nie spotkałem z tym i to jest naprawdę fajne yy, i super. Także w sumie nie powiem wam, że jestem głodny, bo się dzisiaj objadłem yy, w mieście, ale fajnie rozprostować kości. I cyk. Fajne drzewko, bardzo mi się podoba. Można uzupełnić zapasy wody lub smakołyków, ale ja pokutuję, bo szczerze powiem wam, zjadłem dzisiaj tylko raz, ale porządnie w Burger Kingu i powiedziałem sobie, że nie zjem, bo dbam o sylwetkę jako tako, więc do rana nie będę jadł. A tutaj kotki, patrzcie, zadbane, mają jedzenie i to się szanuje. Patrzcie, rano jesteśmy już chyba w prawie, chyba już jesteśmy w paśmie gór eee, Cordillera Blanca. Jakieś śniadanie trzeba sobie zjeść. Najlepiej to od, o sałatkę owocową i sok. I jedziemy dalej. Do La Paz na mapie jest sto dziewięćdziesiąt kilometrów. Mapa twierdzi, że trzy godziny, więc ja myślę, że z cztery no do pięciu godzin jeszcze trzeba liczyć. Chociaż jak już wspominałem, bardzo fajnie, że są te przystanki, gdzie możecie zjeść kolację, możecie zamówić sobie jakieś śniadanie. Eee, I tak się jedzie dwadzieścia czy dwadzieścia cztery godziny, a ta podróż mija, ta podróż mija dużo, dużo lepiej, kiedy możecie rozprostować kości i możecie coś zjeść i tak dalej. Mówię, zrobię takie obejście, zobaczę, co się dzieje dookoła, ale tak za bardzo widać tutaj nie dzieje się za dużo. Także lecimy już do autobusu.
Dzień dobry w La Paz. Nie było tak źle. Nie było tak tragicznie. Mam fajny hostel, znaczy pokój, bo to nie hostel. Dwa kilometry stąd. I idę, idę zrobić live'a. Także możecie sobie wpaść, bo już jest zrobiony, wiadomo. Eee, I co? Chyba przejdę się na piechotę albo wezmę jakąś taksówkę, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Idziemy rozeznać się. A, przepraszam, muszę się podrapać. Musimy się rozeznać w terenie. Jest fajna, chłodna pogoda. W Santa Cruz było gorąco, a tu jest idealnie. Już zobaczymy, co się będzie działo po drodze. Już widać, już widać te cable carsy. Będziemy sobie <laughs> jeździć trzy tysiące, ponad trzy tysiące sześćset metrów nad poziomem morza. Na takiej wysokości się znajdujemy aktualnie. La Paz. Nie chcę walnąć gapy, ale to jest chyba najwyżej położona stolica na świecie. Ale chyba jako stolica, a nie miasto. Albo miasto nawet. Właśnie nie pamiętam, będę musiał znowu zerknąć do, do wujka Google, czy, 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 czy gdzieś tam się dowiedzieć. Hola, amigo.
Hola, ¿cómo estás?
Todo bien, amigo?
Ah, está frío, frío, está hecho, sí.
Frío? No. Caliente.
Caliente.
Sí.
De Santa Cruz estás viniendo, ¿no?
Eh, en Santa Cruz, mucho calor.
Sí. Mucho calor.
Hasta acá, ok.
Ok, un poco.
Okay. Także taki klimat tutaj panuje. Dla kolegi z autobusu <laughs> e, w porównaniu do Do Santa Cruz jest tu bardzo zimno. A dla mnie jest właśnie pogoda umiarkowana, czyli taka idealna. Nie za gorąco, nie za ciepło. Myślę, że z dwa trzy dni tutaj pokręcimy się i lecimy dalej. Wychodzi na to, że mieszkam niedaleko placu, <laughs> placu San Francisco. Tylko nic jeszcze o nim nie wiem, więc muszę się jakby doedukować. Ale na mapie tam jeden skręt i mieszkam, więc w samym centrum za siedemnaście dolarów mieszkam. Na zdjęciach wyglądało super i klimat chyba będzie super. I nic. Będziemy, będziemy zwiedzać. To się okazało faktem. Mieszkam na samym, mieszkam w samym centrum. Cztery kroki od Plaza San Francisco. Druga sprawa, to jest bardzo dużo turystów, których można zobaczyć. Także, także śmiało zapraszam do Boliwii. Zobaczcie, jaki mam przyjemny pokój. Elegancki, z widokiem fajnym. Już wam pokazuję. Są góry, jest miasto. Mam też kuchnię, z której chyba mogę korzystać, ale jak można zjeść za dziesięć dwadzieścia boliwianów, to raczej chyba nie będę korzystał. Ale jest tu fajne miejsce, bardzo ciepło tutaj jest. Uuu. Eee, z widokiem na La Paz, które jest stolicą e, Boliwii, ale Boliwia ma dwie e, stolice. Sucre konstytucyjną i, admin, i administracyjną La Paz. To my jesteśmy w La Paz. I tu jeszcze też jest widok. I teraz jeszcze, jeszcze, jak właśnie byłem w Santa Cruz i tam czytałem najnowocześniejsze miasto w Boliwii, tak patrzycie, kiedy sobie, nie wiem, spójrzmy na Buenos Aires, czy po prostu na Europę, mamy inną wizję nowoczesności, ale jak patrzę na La Paz, no, jak się chodzi po ulicach, to jest naprawdę ta różnica bardzo, bardzo duża. Santa Cruz a, a La Paz. Ale jest tu klimacik fajny. Także idziemy pochodzić gdzieś tutaj dzisiaj jeszcze tylko koło domu, ponieważ baza jest zmęczony podróżą. Znaczy tak zmęczony, ale pompki trzeba zrobić, poleżeć, coś tam, przygotować się do zwiedzania, do terenu, więc przydałoby się troszeczkę posiedzieć w pokoju. W centrum jest fajny klimat. I ja mieszkam dokładnie tutaj.
sto metrów od placu San Francisco. Ale idziemy pochodzić, bo wiem, że dwieście metrów jest fajny market. Nazywa się Market Wiedźm. Wiedźm? Coś takiego. Z różnymi takimi rzeczami do różnych wywarów i tak dalej. Zobaczymy, co tam mają. To miało być tutaj. I tak naprawdę jedyne z takich bardziej przerażających rzeczy to chyba są małe alpaki. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy prawdziwe. A poza tym, poza tym nie widzę, żeby tutaj było coś takiego dziwnego. A kiedyś byłem z... Kurczę, nie wiem, czy to jest prawdziwe? Ale wygląda tak jak prawdziwe. W Lesotho, w tym kraju takim e, małym, w środku R P A, spotkaliśmy z Piotrkiem taki... Spotkaliśmy właśnie taki market i tam były głowy jakichś ptaków, jakieś wywary. Tam wyglądało to tak bardziej przerażająco. A tutaj... A tutaj to tak nie wiem. O cholera. To prawdziwe jest. Masakra. Myślałem, że będzie coś bardziej wstrząsającego, a na dobrą sprawę nie jest tak. Znalazłem jakieś proszki na różne rzeczy, do modlitw, do spraw e, łóżkowych. Nic poza tym. <laughs> Pewnie byłoby trzeba się bardziej orientować w tych sprawach wywarowych i w ogóle. Ale mnie to jakoś tak nie pociąga, żeby próbować takich rzeczy. Znalazłem jakiś lokal z schabowym. To sobie zjemy. O kurde, jest gdzie usiąść, jest. To lecimy. Byłem taki głodny, że zapomniałem wam pokazać, co jadłem. A jadłem ryż, lomo, czyli chyba po, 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 mięso z, poli, z polędwicy, dwa jajka na tym, no i, i pomidory. <laughs> Dobre było, ale, ale no zapomniałem to pokazać. No to jeszcze rundka dookoła dzielni. Zobaczymy, co się dzieje. A powiem wam szczerze, myślałem, że czuję się dobrze, ale czuję teraz w organizmie, że po tym autobusie jednak potrzebuję chyba e, położyć się na drzemeczkę taką, dwie godzinki, godzinkę i spróbuję wyjść jeszcze wieczorem. I do tego, patrzcie, jaką zadyszkę łapię. Potrzebuję aklimatyzacji jednak, jak każdy.
Więc od jutra zaczniemy robić jakieś wymarsze dłuższe po mieście. Uff. A jednym słowem, jeden wielki markecik wokół wszystkich tych uliczek. Kompoty. To kłopoty, lepiej nie pić. Trochę się zregenerowałem. I idę na wieczorny spacer po uliczkach. Zobaczymy, co się dzieje na placu San Francisco i gdzieś tam jeszcze przejdziemy się kawałek. A później trzeba spać, żeby jutro był bardzo produktywny dzień i ogarnąć parę rzeczy trzeba. Zrobiło się naprawdę chłodno i to parę dobrych stopni się ochłodziło. O kurczę, ktoś jedzie. Chyba mia- miasto zaczyna żyć wieczorem bardziej. Zaznaczam, że dzisiaj jest sobota, kiedy to nagrywam. Więc... O cholercia, miałem rację. Na placu San Francisco coś się dzieje. Robią jakieś koncerty. Chyba. Patrzcie, ile ludzi. Pum. Idziemy zobaczyć, co się dzisiaj tutaj wyprawia. Tutaj chłopaki malują. Zobaczcie, jakie obrazy fajne. Patrzcie, że wszystko, wszystko na naszych oczach. To tak raz. A tu są występy jakiegoś klauna. Cyk. Patrzcie, jaką lufę mają. Można sobie popatrzeć. Dzisiaj jest czyste niebo. Nie ma gwiazd, ale jest księżyc, na który pewnie wszyscy patrzą. Oczywiście pani szydełkuje, sprzedaje cukierki. Tu też są jakieś smakołyki. I tak powiem wam, że jest przyjemniej, bo wcześniej nie było tu za wiele rzeczy, które się odbywały. Pójdziemy sobie tam teraz jeszcze. Zobaczymy. Pizzeria. Nietypowa, taka mała. Pieką panowie na miejscu. I mają tylko piec, trochę pizzy i biznes hula.
Najciekawszym miejscem to jest ta plaza de San Francisco. Oczywiście tylko na dzisiaj, bo od jutra pojeździmy sobie tymi kolejkami. Kolejkami sobie pojeździmy, podwiedzamy parę fajnych punktów, tylko to pozaznaczam sobie na mapie. I jutro będziemy startować z tym wszystkim. Dzisiaj to nie dałbym chyba rady nawet chodzić gdzieś daleko, bo łapię zadyszkę. Potrzebuję takiej właśnie nocy, żeby się zaaklimatyzować. Jakoś mój organizm nigdy nie potrzebował e, jakoś dużo czasu do aklimatyzacji. Doba wystarczy. Wiecie, już jakiś tam kawałek czasu spędziłem w autobusie na wysokości. Dzisiaj się prześpię i będzie dobrze. To nie są te czasy jak po Ekwadorze, Ekwador, Kolumbia, tam cały czas na wysokościach. To powiem wam, biegałem praktycznie po tych górkach trzy tysiące, cztery tysiące, ale już tyle dni na zerówce. No i, i to trzeba wszystko odnowić. Patrzcie, co spotkałem, fajny sklep. Taki trochę rekin, nie? Z tej ryby. Nie znam się. Ale coś innego dla oka. Dawno nie, nie widziałem rybek. <laughs> O, powiem wam tak. Kiedyś takie miałem, o takie jak te. Mieliśmy takie, podobne na pewno były. Ja kiedyś miałem akwarium, znaczy miałem, mieliśmy z bratem, w ogóle całą rodziną myliśmy. No ale te rybki, a też zbyt długo nie wytrzymały u nas. Najlepiej żyły sobie glonojady <laughs> w naszym akwarium. Miały najlepiej. E, no to tak, te już zwijają interesy. Pani rozlewa ostatnie, ostatnie napitki. I tym samym ja też zawijam się do swojego hotelu. Odbyć jak najlepszą aklimatyzację, czyli w łóżku z, Netli-, net, w łóżku z Netflixem i z snem. Mam nadzieję, że z jakimiś miłymi o, snami. Elo. Sny były miłe, aklimatyzacja chyba się udała, już tak e, nie brakuje mi powietrza, jak wchodziłem po schodach. E, życzę wam zdrówka. Ja zabieram się do kolejnego dnia, już wiem co nieco więcej. Pomyliłem się co do Plaza San Francisco, ale to będzie w następnym odcinku, na który już teraz was zapraszam. Teraz serdecznie zapraszam do subskrypcji, do komentowania i tak dalej, i tak dalej. E, no ja się zbieram, bo już e, pora na mnie. Także pozdrówki i do następnego.